Siemka, z tej strony Trolek i zapraszam was na kolejny filmik z Minecrafta. I to będzie Wich z Maps Mushroomy, mapa parkour. I ją przejdę dzisiaj. Autor dał nam z góry już Creative'a, więc nie włączałem, nic nie przełączałem, więc ma być tak jak jest, więc prze... Fail. Przechodzimy. Ogólnie nie jestem jakimś mistrzem parkura, więc nie wiem jak mi to wyjdzie. I czy nie będę musiał co chwilę się tylko podpierać. To jest denerwujące czasami, jak nie zadziała sprint albo spacja albo coś. A wszystko to parkour. Mogę chodzić po grzybach, mogę chodzić po deskach. Tak założył autor mapy. Mhm. Dobrze jest. Zasadniczo będzie to krótki filmik, krótki parkour. I dlatego, że nic ostatnio nie nagrywałem, to nagrywam. A z tego Alien Shootera nie przejdę, bo mi się... Spadłem. Alien Shootera miałem nagrywać, ale okazało się to jedno, że zbyt nudne, a drugie, że oczywiście coś się musiało znowu zepsuć dzięki Fraps, Frapsowi. Z... Nazywa się to... Mm, spadłem. Yy, z synchronizacją dźwięku z wideo i znowu było wszystko w cały świat. No. Kurde, szybka mapa. Tyle to nie może trwać. Musi być coś dłużej. Zobaczymy, przelecimy sobie mapę. Zobaczymy, co tu w grocie jest. I jeszcze jak mam chwilę czasu. Hehe, żarcik. No i jeszcze może zobaczę tą mapę. Tutaj, o, autor coś budował. Dobra, no to chyba koniec. Jeszcze tylko wysadzę coś. T, T, T. A, tak żeby autor mapy nie czuł się sam swoją mapą. Co ja powiedziałem? To było bez sensu. Jak coś, jakby się ktoś pytał o tekst packa, to używam po prostu Optifine'a. Nic, nic bardziej ciekawego. No. I tak wygląda. I to była cała mapka. Także żegnam się z wami. Siemka, z tej strony znowu Trolek i poprzedni, poprzednie zakończenie miał, mogło zmylić trochę, że to już koniec w ogóle, ale okazuje się, że stwierdziłem, że jak znalazłem drugiego fajnego, krótkiego parkura, to go jeszcze dokleję do tego filmiku, więc zrobię je drugiego parkura teraz. Ale teraz przynajmniej... Nie, kurczę, ale fajnie. Yy, ale teraz postaram się zająć jakąś rozmową.
To znaczy, hmm, możecie mi napisać, co chcecie oglądać w tych filmikach, bo ja też do końca nie wiem, co wy chcecie w nich oglądać, jaką serię zrobić, więc to byłby albo temat, na który mam się wypowiedzieć, bo tak samemu to raczej jest trochę ciężko pomyśleć, yy, co może, można powiedzieć w tym filmiku, więc dlatego, kurczę, przed chwilą mi tak dobrze wyszło, nie nagrałem tego. Yy, I dlatego właśnie do was zwracam się z prośbą, co chcecie zobaczyć, bo nie, włączył się fly, miał skakać. Bo tak zasadniczo, no to nie, nie wiem, co wy chcecie. Możecie mi właśnie o tym napisać, bo, to, bo <laughs> te filmiki są takie krótkie z powodu tego, że raczej nie mam o czym pisać, o czym gadać, więc... O, dobrze, już połowa parkura. Ponad. Co to jest? Nic. Spadłem. Yy, dlatego, to taka, to taka ozdoba była. Dlatego możecie mi napisać w komentarzach, właśnie się kończy mapka, koniec. No i właśnie, o, drugi youtuber się nazywa D J Dogs kropka P L i właśnie podziękował za przejście mapki. Więc jakbyście wiedzieli, co chcecie, to możecie mi o tym napisać. A właśnie, właściwie teraz się dopiero żegnam z wami i